Zwróć na to uwagę. Ostatnia cyfra roku twojego urodzenia. Tak, dokładnie. Może brzmieć banalnie, ale ta końcowa liczba niesie ze sobą głęboką duchową wibrację, jak niewidzialna pieczęć, która odsłania fragmenty twojego przeznaczenia. Nie pojawiła się przypadkiem, nie jest tylko detalem kalendarza, to częstotliwość wpisana w twoją duszę. Od chwili twojego narodzenia ten numer działał niczym cichy kod, sugerując, dlaczego zawsze czułeś się trochę inaczej. Podczas gdy inni łatwo się przystosowują, ty może masz wrażenie, że płyniesz pod prąd, czujesz więcej, myślisz głębiej, kwestionujesz wszystko i pragniesz czegoś więcej, czego większość nawet nie potrafi nazwać. Zastanów się spokojnie. Dlaczego twoje życie zawsze wydawało się bardziej intensywne niż u innych? Dlaczego czujesz, że jest w tobie jakiś cel, którego jeszcze nie potrafisz nazwać? Ostatnia cyfra roku twojego urodzenia może być nicią, która łączy te wszystkie odczucia. To nie numerologia z magazynów ani ezoteryczne sztuczki. To starożytna mądrość, pielęgnowana w dawnych tradycjach duchowych, jak buddyzm, które od zawsze uznawały ukrytą moc liczb. One nie tylko coś reprezentują, mają duszę, intencje i energetyczny podpis. Kiedy pojawiłeś się na tym świecie, wszechświat nie rzucał kością. Umieścił cię tu precyzyjnie. Prawdziwi wybrani nie pojawiają się przypadkiem, są wezwani. A każde wezwanie niesie ze sobą wyjątkową misję. Jedni przyszli, by leczyć, inni, by przełamać wzorce. Niektórzy prowadzą, chronią, uczą albo wprowadzają spokój tam, gdzie króluje chaos. Ta ostatnia cyfra to nie tylko symbol, to wskazówka. Przypomnienie o tym, kim naprawdę jesteś. A jeśli jeszcze w to wątpisz, zatrzymaj się na chwilę. Spójrz na swoją drogę, przypomnij sobie swoje rany, powtarzające się cykle, momenty samotności. Zauważ, jak twoja historia została skonstruowana tak, by cię przebudzić. A jeśli ta liczba to początek twojej pamięci? A jeśli to klucz do wewnętrznych portali twojej duszy? Jeśli to z tobą rezonuje, podziel się tym tekstem. Zostaw komentarz z cyfrą kończącą twój rok urodzenia. Zobaczmy, ilu innych wezwanych już się obudziło. Najdziwniejsze jest to, że wielu już żyje zgodnie ze znaczeniem tej liczby, nawet o tym nie wiedząc. To jakby dusza pamiętała, choć umysł wciąż zapomina. Cichy instynkt prowadzący cię nawet w ciemności. Całe życie mówiono nam, że jesteśmy tylko numerem, aktem, kodem, trybikiem w systemie. Ale przebudzeni wiedzą, że jest coś więcej. Jest wewnętrzny płomień, którego nic nie gasi, pragnienie sensu. A to pragnienie ma swoje korzenie w wibracjach. Na przykład ci, których rok kończy się cyfrą 1, mają niemal instynktowną potrzebę przewodzenia. To nie wynika z dominacji, ale z potrzeby tworzenia nowej drogi. Nie potrafisz po prostu podążać. Musisz pokazać inny kierunek, nawet jeśli cię to kosztuje.
System kocha posłusznych, ale wybrani przyszli łamać schematy. Jeśli końcówka to 2, twoim znakiem rozpoznawczym jest wrażliwość. Czujesz przestrzeń, zanim ktoś coś powie. Nosisz w sobie wewnętrzny kompas emocjonalny, ale ta empatia ma swoją cenę. Jesteś często wyczerpany, chłoniesz cudzy ból, a niekiedy czujesz się niewidzialny. To nie słabość. To przygotowanie do roli uzdrowiciela i pojednawcy. Każda cyfra to duchowa częstotliwość. Wibracja, która przyciąga konkretne doświadczenia, kształtuje twój charakter i poszerza świadomość. I to wszystko nie jest karą. To trening. Zauważ, jak pewne wyzwania się powtarzają, jakby życie wciąż próbowało umieścić cię w określonych rolach. To jest wezwanie. Najpierw szepcze, potem krzyczy, a kiedy wreszcie słyszysz, rozumiesz, że nic nie było przypadkiem. Ani twoje cierpienie, ani twoje dary, ani rok, w którym się urodziłeś. Ostatnia cyfra to twoja wibracyjna sygnatura, a uznanie tego to jak zapalenie światła w ciemności. Nagle widzisz, że twoja esencja nigdy nie była błędem, po prostu spała. Już jako dziecko czułeś się inny, dostrzegałeś rzeczy, o których nikt nie mówił. Kwestionowałeś normy, które wszyscy przyjmowali. To nie była buntowniczość. To dusza, która próbowała się obudzić. I oto kolejna prawda. Ta liczba nie mówi tylko o tym, co masz robić. Ona ujawnia, kim jesteś, twoją duszę, twój energetyczny podpis, obecność, którą nosisz od zawsze. Jeśli urodziłeś się w roku kończącym się na 3, twoja dusza pragnie wyrażać się. Nie da się uciszyć twojego wnętrza. Musisz mówić, tworzyć, inspirować. Tylko że świat od początku próbował cię uciszyć. Mówili, że przesadzasz, że za dużo czujesz, że twoje marzenia są nierealne. Ale to właśnie w tym tkwi twoja siła. Gdy końcówka to 4, twoją misją jest struktura. Nawet w chaosie potrafisz wnieść porządek. Jesteś jak fundament dla innych, nawet jeśli nikt tego nie zauważa. Ale to obciąża, bo ten, kto dźwiga wielu, rzadko znajduje kogoś, kto podtrzyma jego. Ta samotność, jakkolwiek bolesna, jest częścią twojego przygotowania. To w niej uczysz się ufać sile, która płynie z wewnątrz, tej, która nie zależy od nikogo. Więc weź głęboki oddech. Pomyśl. Jaka jest ostatnia cyfra roku twojego urodzenia? Nie patrz na nią jak na przypadek. Zobacz w niej duchowy kompas, fragment swojej najgłębszej prawdy. I może, tylko może, to właśnie ten punkt zapalny pomoże ci przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś. Nie istnieje liczba lepsza ani gorsza. Żadna misja nie jest ważniejsza od innej. Ale jest jedna prawda, której nikt nie potrafi zaprzeczyć. Wybrani czują. Czują, że nie należą do zwyczajności. Dostrzegają, że coś w nich pulsuje inaczej. I choćby próbowali, nie potrafią udawać, że są tylko kolejnym człowiekiem w tłumie. Gdy w końcu kierują spojrzenie do wewnątrz, gdy zatrzymują się, by zauważyć ten detal, który prawie wszyscy ignorują, ostatnią cyfrę roku swoich narodzin, coś w nich zaczyna się budzić. Bo wybrani noszą w sobie pamięć przodków, ukryte wspomnienie, które cierpliwie czeka na właściwy moment, by się ujawnić.
To niezwykłe, że zwykła liczba może tyle powiedzieć o tym, kim jesteś, ale jeśli spojrzysz głębiej niż sięga wzrok, poczujesz. Ta liczba to nie przypadek. Wibruje razem z tobą. Towarzyszy ci w ciszy. Nawet gdy o niej zapominasz, ona trwa, jak latarnia duszy. Od dziecka szedłeś ścieżkami innymi niż wszyscy. Czułeś, że życie nie daje ci nic za darmo. Wszystko musiałeś zdobywać wytrwałością, bólem, przekraczaniem granic. Niektóre dusze wracają na ziemię z piętnem intensywnych podróży. Inne niosą lekkość, kontakt z niewidzialnym, misję przypomnienia światu tego, co zapomniane. Ci, których rok urodzenia kończy się na 5, zazwyczaj noszą w sobie energię niespokojną, rewolucyjną. Czują odrzucenie wobec narzuconych norm. Szukają nowego, buntują się przeciwko starym schematom. Ich dusza przyszła, by przynieść transformację. Ale świat boi się zmian i próbuje uciszyć to, czego nie potrafi kontrolować. Jednak nikt nie zatrzyma tego, kto przyszedł, by wyzwalać świadomość. Z kolei ci, którzy mają na końcu roku cyfrę 6, noszą serce, które czuje za wszystkich. To dusze, które słuchają, wspierają, przytulają. Gdy nadchodzi chaos, inni instynktownie ich szukają. Problem w tym, że gdy same upadają, mało kto to zauważa. Dlatego muszą nauczyć się najważniejszej lekcji – kochać siebie z taką samą siłą, z jaką kochają innych. Czy zauważyłeś, jak twoja historia została ukształtowana przez tę energię? Twoja skłonność do samotności, niechęć do fałszu, głęboka więź z tym, co niewidzialne. To wszystko oznaki duszy, która się budzi. Duszy, która widziała więcej niż większość. Która teraz wraca, by spełnić zapomnianą misję. Cyfra, która kończy rok twoich narodzin, to nie etykieta, to znak. To rąbek zasłony, który, raz uniesiony, odsłania głęboko ukryte prawdy o twojej istocie. Osoby, które urodziły się w roku kończącym się na 7, czują to z ogromną intensywnością. Jakby w ich wnętrzu nieustannie rozbrzmiewało duchowe wezwanie, niekoniecznie związane z religią, ale z prawdą tego, co święte. Takie dusze potrzebują ciszy, przestrzeni, kontaktu z tym, co niewidzialne, ale świat ich nie rozumie. Mówią, że są zamknięte, dziwne, zbyt tajemnicze. Nie widzą jednak, że te istoty niosą mądrość wykraczającą poza wieki. Przyszły, by prowadzić innych. Ale zanim to zrobią, muszą najpierw przypomnieć sobie, kim naprawdę są. Numer 8 wibruje inaczej. To energia manifestacji. Te dusze nie przychodzą tylko po to, by czuć. Przychodzą, by działać. Przyciągają moc. Mają magnetyzm, ale również zmagają się z trudnymi lekcjami dotyczącymi pieniędzy, ego i kontroli. To wielkie wyzwanie, bo ósemka musi opanować materię, nie dając się jej zdominować. I tutaj pojawia się ważne przypomnienie. Numer nie jest więzieniem, jest kluczem. Każdy wskazuje kierunek, ale ścieżkę wyznaczają twoje decyzje. Przeznaczenie nie jest czymś automatycznym, tworzy się z pełną świadomością, krok po kroku. Wybrani nie błąkają się bez celu. Każdy ból, każda strata, każda lekcja ma sens, jest częścią wyższego planu.
Gdy to dostrzegasz, nawet to, co kiedyś wydawało się karą, ujawnia się jako proces szlifowania duszy. To wezwanie, które w tobie drga, to, którego nikt inny nie słyszy, nigdy nie było błędne. Ono po prostu czekało, aż się zatrzymasz i zaczniesz słuchać. Wielu czuje, że ich życie ma przynieść coś wielkiego, ale nie wiedzą, co to dokładnie ma być. To nie chodzi o sławę, nie chodzi o brawa. Chodzi o wypełnienie tego, co twoja dusza obiecała, zanim się narodziła. A wszystko zaczyna się od drobnych znaków. Jak ten numer, który zawsze tam był. Cicho, czekając, aż go sobie przypomnisz. Istnieje cicha pewność, której nie trzeba udowadniać ani tłumaczyć. Żyje w głębi duszy i szepcze, że przyszedłeś tu z większym celem. Jeśli to czujesz, to dlatego, że twoje wnętrze niesie ze sobą pradawne powołanie. Nawet jeśli nie masz słów, by to wyjaśnić, nawet jeśli nikt wokół cię nie rozumie, to uczucie nie znika. Cyfra kończąca rok twoich narodzin nie pojawiła się przypadkiem. To subtelny znacznik, cichy kod, który wskazuje ukryte ścieżki. Gdy patrzysz na nią z uważnością, ta liczba zaczyna odsłaniać duchowe wskazówki, budzi uśpione wspomnienia i pomaga uporządkować to, co wcześniej było chaosem. Dziewiątka na przykład niesie w sobie niezwykłą głębię. To dusza, która przeszła przez wiele wcieleń i teraz wraca, by zamknąć cykle i dopełnić misję. Osoby z tą wibracją odczuwają świat z ogromną intensywnością. Przenikają ból innych, noszą w sobie nadmiar emocji i rezonują z każdym miejscem, w którym się pojawią. To nie słabość, to mądrość w przebraniu, to serce, które pamięta, czego doświadczyło, odbijając echa dawnych historii. Dusza z dziewiątką przyszła leczyć i często zaczyna od własnych ran. Często nie potrafią się nigdzie dopasować. Idą przez życie, niosąc ciężar, którego nie potrafią nazwać, a świat widzi w nich tylko nadwrażliwość, przesadę, dziwność. Tymczasem to jedynie objawy misji, której nikt poza nimi nie widzi, szerzenia świadomości, miłości i współczucia tam, gdzie dawno już zgasły. I nawet jeśli twoja końcowa cyfra jest inna, nie zapominaj. Każdy numer ma własną częstotliwość. To element twojego duchowego kodu, ale najważniejsze leży poza cyframi. Twoja misja zapisana jest w twoim polu energetycznym, w spojrzeniu, w obecności, którą wnosisz. Dlatego wielu wybranych od zawsze czuje się inni. Przyszli nie po to, by się wpasować, lecz po to, by świecić światłem, którego świat jeszcze nie potrafi nazwać. Są cichymi strażnikami mądrości, która istniała jeszcze przed czasem. Nawet gdy wszystko traci sens, ich zadanie trwa. Czeka na moment ujawnienia. Od najmłodszych lat dostrzegałeś to, czego inni nie widzieli. Czułeś, gdy ktoś kłamał, nawet bez słów. Odbierałeś obce energie, choć wszystko na zewnątrz wyglądało normalnie.
A kiedy próbowałeś o tym mówić, mówili, że przesadzasz. Ale to nie była wyobraźnia. To była twoja naturalna wrażliwość duchowa. Ta wrażliwość nie jest wyborem. Urodziłeś się z nią. I to, co miało być darem, stało się z czasem ciężarem. Wielu z was zaczęło się ukrywać, tłumić, udawać normalność. Ale ty nie przyszedłeś tu, by się zmieścić. Przyszedłeś, by się rozszerzyć. Zawsze przeczuwałeś, gdy coś się kończyło. Miałeś w sobie to, wiedziałem, zanim wydarzenia się potwierdziły. To nie magia. To dostęp do duchowej pamięci. Twoja dusza niesie informacje, które nie docierają do umysłu, ale objawiają się jako intuicja, sny, dreszcze, niepokój bez powodu. Zanim ta zdolność rozkwitnie, często przychodzi bolesny okres. Jesteś niezrozumiany, na celowniku, postrzegany jako nadwrażliwy, niestabilny, zbyt emocjonalny. I wielu z was się wycofuje, zamyka, ale to tylko zwiększa cierpienie, bo twoja energia musi płynąć. Przyszła, by uzdrawiać, przyszła, by mówić prawdę. Ten numer z końca roku urodzenia tylko to wzmacnia. Nie definiuje cię, ale przypomina. Nie kontroluje cię, ale wskazuje kierunek. Jakby był przyklejony do twojej duszy jako sygnał. Hej, nie jesteś tu przypadkiem. Jeśli czujesz zbyt mocno, widzisz to, czego inni nie widzą, zawsze wiedziałeś, że jesteś inny. Nie walcz z tym. To część pakietu, część powołania. Przyszedłeś, by być światłem w ciemnym świecie, a tylko ten, kto widzi sercem, potrafi nieść to światło bez gaszenia. Dlatego DLA wybranych życie nigdy nie jest proste. Wszystko jest bardziej intensywne. Każdy krok musi być przemyślany. Nic nie przychodzi automatycznie. Podczas gdy inni jadą na autopilocie, ty zostałeś zmuszony, by zajrzeć do wnętrza. Zmierzyć się z bólem, przebudować siebie tysiące razy. To nie kara, to trening. Dla tych, którzy niosą ciężar, jakiego nie uniesie każdy. Dla tych, którzy mają przypomnieć światu, co jest prawdziwe. Dla tych, którzy mają obudzić moc, która spała w nich od dawna. Ten numer nie mówi, kim jesteś, ale może ci pokazać, gdzie szukać. To część ukrytej mapy, którą możesz odczytać tylko wtedy, gdy uciszysz hałas świata i zanurzysz się w ciszy swojej duszy. I wtedy wszystko zaczyna nabierać sensu. Rozumiesz, że ten duchowy głód, który czujesz, nie wynika z braku wiary, ale z braku połączenia z własną istotą, bo nie zostałeś stworzony, by ślepo iść za innymi. Przyszedłeś, by się obudzić, a przebudzenie boli. Wymaga porzucenia iluzji, wymaga stawienia czoła starym kłamstwom, leczenia ran, które wolałeś ukryć, ale w zamian daje coś bezcennego – jasność. Jasność, że nigdy nie byłeś zagubiony, że każdy etap, nawet ten najmroczniejszy, był częścią większego planu, że każda upadłość, każda cisza, każde oddalenie były próbą przygotowania cię do misji, która od zawsze była twoja. I nawet gdy wszystko wydaje się ciemne, coś w tobie nadal świeci, bo wybrani idą z niewidzialnym, czują siłę, której nie da się wyjaśnić, obecność, której nie da się zobaczyć. I to właśnie ten wewnętrzny ogień rozświetla ich drogę, nawet w najciemniejszą noc.